Kiedy rzeki wysychają, a ziemia pęka z pragnienia, z głębin pojawiają się one. Kamienie, milczące, dziwne, z napisami, od których mrozi krew. Jeśli mnie widzisz, płacz. To nie jest fikcja literacka. To prawdziwa wiadomość z przeszłości. Kto je zostawił? Dlaczego znów stały się aktualne? A co najważniejsze, co się stanie, jeśli je zignorujemy? Dzisiaj opowiemy o głodnych kamieniach Europy, o najbardziej niepokojącej pamięci, jaką może zachować kamień. Pojawia się, gdy ziemia pęka od upału, gdy rzeki odsłaniają dno, jakby wydychały ostatnie krople swojej pamięci. Przez większość czasu jest niewidoczny, ukryty pod grubą warstwą wody, jakby ktoś kiedyś schował ostrzeżenie w butelce i wrzucił ją do rzeki, mając nadzieję, że zostanie otwarta tylko w ostateczności. Ale kiedy nadchodzi susza, podnosi swoją twarz. Kamień. Gładki, ciężki, wydrążony przez czas i ludzi. Na nim znajduje się napis wyryty wieki temu. Jeśli mnie widzisz, płacz. To nie jest poetycka metafora. To nie jest początek mistycznej powieści. To rzeczywistość. I to jest ostrzeżenie. Jeden z najbardziej znanych takich kamieni znajduje się w Czechach, w mieście Decin, akcent na i. Leży on na brzegu rzeki Łaby, akcent na e. I pojawia się tylko wtedy, gdy poziom wody spada do katastrofalnie niskiego poziomu. Napis wykonany w 1610 roku mówi sam za siebie. Ciężko to słyszeć. Wenn du mich siehst, dann weine. Jeśli mnie widzisz, płacz. W tych słowach kryje się coś przerażająco starożytnego i nieskończenie ludzkiego. To nie jest tylko znak meteorologiczny. To krzyk. Przesłanie od tych, którzy już przeszli przez to, co teraz wydaje się nadchodzić ponownie. Takie kamienie nazywają głodnymi. Nie dlatego, że są głodne, ale dlatego, że informują o czasach, kiedy głód wkraczał do domów jak nieoczekiwany gość, kiedy susza niszczyła plony, kiedy ginęło bydło, kiedy chleb był droższy od złota. W Europie takich kamieni są dziesiątki, a może nawet setki. Pozostawiono je w różnych krajach, w Niemczech, Austrii, Słowacji, na Węgrzech. Są rozrzucone wzdłuż koryt wielkich rzek, Łaby, Renu, Dunaju. Wszystkie noszą na sobie ślady nie tylko wody, ale i bólu.
Wiele napisów pochodzi z XVI lub XVII wieku. Niektóre są późniejsze, z czasów wojen napoleońskich lub okresu masowych epidemii. Ludzie tamtych epok nie mieli zdjęć satelitarnych ani globalnych map susz, ale mieli doświadczenie i mieli pamięć i przekazali ją w kamieniu. To przedśmiertne listy z czasów, kiedy susza była wyrokiem śmierci. Nie porzucono ich na pastwę losu, wbito je w ziemię. A teraz, kiedy klimat znów się zmienia, a lato staje się coraz bardziej bezlitosne, kamienie te powracają i mówią nam, już widzieliśmy, jak to się kończy. Ale czy ktoś je usłyszy? Czy może, tak jak wtedy, znów będzie za późno? Pierwszy głodowy kamień w tej opowieści to dopiero początek. Dalej będzie gorzej. Bo historia Europy to seria susz, katastrof i desperackich prób ocalenia, choćby przesłania dla przyszłości. Dla nas z tobą. Pierwsze kamienie głodu nie są elementem architektury. Są świadectwem, kamieniami pamięci. Nie potrzebowały muzeów. Wystarczyła im rzeka i ból. Trudno powiedzieć, gdzie pojawił się pierwszy taki kamień. Nie są podpisane jak pomniki i nie mają oficjalnej rejestracji. Wiele z nich jest wykonanych ręcznie przez lokalnych mieszkańców. Nie zostały zamówione przez królów. Wyrzeźbili je chłopi, rybacy, drobni urzędnicy, a czasem mnisi. Każdy kamień jest jak krzyk skierowany w przyszłość. Najstarsze znane kamienie pochodzą z XVI wieku. Jeden z najstarszych znajduje się nad rzeką Łabą w Czechach. Jest na nim data 540. Rok strasznej suszy i nieurodzaju, które ogarnęły Europę Środkową. W kronikach z tamtych lat można znaleźć krótkie, ale przerażające zapisy. Zginęły plony, rzeki zniknęły, w wioskach gotuje się zupę z kory. Właśnie wtedy pojawiają się pierwsze kamienie z oznaczeniami poziomu wody i, co najważniejsze, z przesłaniem. Jeśli woda dotrze tutaj, nieszczęście spadnie na dom. Od XVI do XIX wieku Europa doświadczyła kilkudziesięciu susz, uznanych przez klimatologów za katastrofalne. Na przykład rok 1628, suche lato, któremu towarzyszyły epidemie w Niemczech.
Rok 1777. Susza, która spowodowała masowy głód w Saksonii. Rok 1847. Rok, w którym kamienie na Dunaju były widoczne nawet w sierpniu, choć zazwyczaj są one ukryte aż do jesieni. Rok 1900. Najsilniejsza susza w Morawii, udokumentowana w listach księży. Z każdą falą nieszczęść tradycja była odnawiana. Ludzie dodawali nowe napisy, czasem obok, czasem na tym samym kamieniu. Z biegiem lat powierzchnia pokrywała się datami, krzyżami, symbolami, osobistymi podpisami, czasami modlitwami, czasami przekleństwami. W Saksonii, w okolicy Drezna, znaleziono kamień z wyrytym napisem: Ty, który tu stoisz, pamiętaj, jak w tamtym roku jedliśmy łabędzie i trawę. Napis datowany jest na rok 1783. W archiwach rzeczywiście odnotowano, że rok ten był czasem bez chleba. Ale głodowe kamienie to nie tylko głód, to także niepokój. Susza oznaczała nie tylko zły plon. Oznaczała upadek wszystkiego, wzrost cen, ucieczkę ludzi do miast, epidemię, grabieże, śmiertelność dzieci. Kamienie stały się znakami granicy między normalnością a katastrofą. Widzisz kamień? Oznacza to, że wszystko się wali. I nie było to tylko w jednym regionie. Ta sama tradycja występuje wzdłuż Dunaju, w Genewie, w Austrii. W Bawarii, w rzece Regen, znaleziono kamień z grubo wyrytym napisem: Kiedy wyszedłem, ojciec umarł z pragnienia, matka z głodu. Podpis: Andreas 1791. Niektóre kamienie zostały ukształtowane jak prawdziwe pomniki. Wyryto na nich wiersze, teksty łacińskie, czasem zwrotki pieśni kościelnych. To pokazuje, że nawet w obliczu katastrofy ludzie szukali sensu. Chcieli, żeby ktoś ich usłyszał. Niekoniecznie teraz, może za 100 lat, ale żeby ich ból nie poszedł na marne. Czasami wydaje się, że była to forma zbiorowej terapii. Kamień był jak spowiedź, jak ściana, do której można było krzyczeć. Ciekawe, że w XIX wieku, kiedy rozpoczęła się era industrializacji, praktyka ta zaczęła zanikać. Susze nadal występowały, ale ludzie już mniej wierzyli w sens pozostawiania napisów. Zamiast kamieni pojawiły się raporty, biuletyny, telegramy, ale właśnie to stało się tragedią.
Ponieważ kamienie, w przeciwieństwie do papieru, zachowują się. A teraz powracają. Nie jako ciekawostki, ale jako latarnie morskie. Przypominają, że nic nie znika bez śladu, a nieszczęścia, które wydawały się odległą przeszłością, mogą ponownie zapukać, jeśli poziom wody spadnie do dawnego poziomu. Właśnie dlatego, kiedy w 2018 i ponownie w 2022 roku w całej Europie Środkowej zaczęły pojawiać się kamienie głodu, wzbudziło to nie tylko zainteresowanie dziennikarzy. Wywołało to niepokój, ponieważ nie była to tylko retrospekcja. Był to powrót archetypu nieszczęścia, który żyje w kamieniu i wychodzi na powierzchnię, gdy ziemia pragnie, a niebo milczy. Każdy napis na głodowym kamieniu to szept przez wieki. Nieoficjalna kronika, świadectwo bez podpisu, ale z bólem. Te frazy nie przeszły cenzury, nie zostały przeczytane przez duchowych przewodników ani urzędników państwowych. Napisali je ci, którzy nie mieli nic do stracenia i mieli coś do przekazania. Jeden z najbardziej znanych napisów, który do dziś wywołuje dreszcze wśród naukowców, znajduje się na kamieniu w Czechach, w korycie rzeki Łaby. Wenn du mich siehst, dann weine. Jeśli mnie widzisz, płacz. Proste zdanie. Ale właśnie w tym tkwi jego siła. Żadnej poezji, tylko goła prawda. Widzisz kamień, to znaczy, że nadeszła głód, ale to tylko jedno z dziesiątek, jeśli nie setek zdań rozsypanych po brzegach europejskich rzek. Na kamieniu w Morawii. Czekaliśmy na deszcz, przyszła śmierć. Nad Dunajem, w pobliżu węgierskiego miasta Göd, słońce paliło, nie było chleba. Na jednym z kamieni w okolicy niemieckiego Pirna. Módl się nie za nas, módl się za siebie. Straszne słowa. Wydają się być skierowane nie do współczesnych, ale do potomków. Do nas. Napisy są różne, od desperackich ostrzeżeń po niemal mistyczne apele. Niektóre są napisane w pierwszej osobie, jakby mówił sam kamień. Wróciłem, żeby przypomnieć. Lub leżałem w ciszy 100 lat. Nie słuchałeś. Aż robi się nieswojo. Czasami spotyka się bardziej konkretne frazy z kronikarską dokładnością. W 1779 roku jedliśmy liście. Kiedy poziom wody był tutaj, zginęło 300 osób.
Niektórzy badacze uważają, że napisy służyły jako forma ludzkiej rejestracji katastrof. Ludzie nie prowadzili dzienników, ale mogli wyryć na kamieniu to, co było najważniejsze – ostrzeżenie. Przesłanie dla tych, którzy kiedyś znajdą się w podobnej sytuacji. Na jednym z kamieni w pobliżu miasta Ust nad Labe znaleziono napis, najwyraźniej wyryty przez nastolatka lub bardzo młodego człowieka. Matka kazała wyciąć. Nie rozumiałem. Teraz rozumiem. To nie jest tylko napis. To historia i tragedia, i wyrok. Naukowcy analizujący te wiadomości zauważają, że wiele z nich zostało napisanych z zadziwiającą dokładnością gramatyczną, nawet w czasach, gdy poziom alfabetyzacji na wsi był niski. Może to świadczyć o tym, że autorzy napisów byli nie tylko naocznymi świadkami, ale także członkami lokalnych struktur. Być może byli to wiejscy starszyźni, pisarze, a czasem mnisi. Napisy były dla nich sposobem, aby nie zapomnieć. Czasami na kamieniach nie ma słów, a symbole, krzyże, fale, słońce, krople, czaszki. Szczególnie przerażające są kamienie, na których wyryto linie. Każda z nich odpowiada rokowi suszy. Im więcej linii, tym gorzej. Kamienie te stają się czymś więcej niż tylko znacznikiem wody. To swego rodzaju puls nieszczęścia. Kamień z dziesiątkami kresek, jak metronom tragedii. A jednak najbardziej uderzające jest to, że prawie wszystkie te napisy mówią nie tylko o cierpieniu, ale także o oczekiwaniu. Wydają się być stworzone z myślą, że ktoś kiedyś je przeczyta. Kamienie są skierowane do przyszłości. Ich celem nie jest tylko przypomnienie, ale ostrzeżenie. Jakby ludzie z przeszłości rozumieli, że katastrofy są cykliczne, a wszystko, co im pozostało, to krzyczeć przez kamień. Ale kto słyszy ten krzyk dzisiaj? Widzimy te słowa. Publikujemy je w gazetach, omawiamy w internecie. Ale czy naprawdę je słyszymy? Czy po prostu patrzymy na kolejną historyczną ciekawostkę? Głodowe kamienie nie dotyczą przeszłości. Dotyczą teraźniejszości, w której zbyt wiele zaczyna się powtarzać. Stało się to nagle. Latem 2018 roku Europę Środkową ogarnęła fala upałów. Przez tygodnie nie padało.
Poziom wody w rzekach zaczął spadać. Najpierw nieznacznie, potem wyraźnie, a potem niepokojąco. W sierpniu, w pobliżu miasta Decin, na wyschniętym odcinku koryta rzeki Łaby, ponownie pojawił się kamień, ten sam, z tym samym napisem: Jeśli mnie widzisz, płacz. Dziennikarze przybyli niemal natychmiast. Zdjęcia obiegły świat. Głodny kamień ponownie wyszedł na powierzchnię po dziesięcioleciach, a za nim inne. Łaba, Dunaj, Ren, Morawa zaczęły odsłaniać dno. Z wody wynurzyły się dziesiątki kamieni, każdy z napisem, z pamięcią, z ostrzeżeniem. Lato 2018 roku było najbardziej suchym w wielu krajach Europy od 70 lat. Rekordowo niski poziom wody odnotowano w Niemczech, Czechach, Niderlandach i częściowo w Polsce. Rzeka Dunaj stała się żeglowna tylko w połowie. Barki stały w kolejkach lub osiadały na mieliźnie. W niektórych miastach wodę zaczęto dostarczać według harmonogramu. Straty dla rolnictwa wyniosły miliardy euro. Jednak najbardziej przerażające nie są dane ekonomiczne, ale powrót symboli. Kamienie, które leżały pod wodą przez dziesięciolecia, wypłynęły jednocześnie w kilku krajach. Ponownie zaczęły pojawiać się napisy. Ludzie je znajdowali, fotografowali i publikowali. Z przerażeniem zdawali sobie sprawę, że nie jest to tylko historyczna ciekawostka. To sygnały ostrzegawcze. W tych samych miesiącach synoptycy odnotowali: temperatura powietrza jest wyjątkowo wysoka. W niektórych regionach Europy Wschodniej powyżej 40 stopni. Zginęły uprawy. W kilku regionach Niemiec zaczęły rosnąć ceny zbóż. W tym samym czasie, jakby w odpowiedzi na to, z rzeki Regnitz wyłonił się kamień z napisem „Po mnie nadejdzie ciemność”. Data 1897. Zbieg okoliczności? Być może, ale to nie uspokoiło ludzi. Sytuacja powtórzyła się w 2022 roku. Susza ponownie ogarnęła Europę. Kamienie znów wyszły na powierzchnię. Teraz było ich jeszcze więcej. Niektóre były takie same jak 4 lata temu. Inne były nowe, a raczej stare, ale odkryte po raz pierwszy. W tym roku rzeka Ren wyschła do rekordowego poziomu. W prasie zaczęto mówić nie tylko o suszy i zbiorach, ale także o milczących świadkach katastrofy.
Kamienie stały się symbolem. Zaczęto je fotografować dronami. Pisano o nich w podręcznikach. Co ciekawe, zaczęły pojawiać się nowe napisy. W Czechach, obok starego kamienia, ktoś w lipcu 2022 roku napisał: „Nie uwierzyłeś i oto znów tu jesteśmy”. Napis współczesny, ale nie mniej niepokojący. Naukowcy zabrali się do pracy. Rozpoczęły się wyprawy, pomiary, analizy. Kamienie zostały naniesione na mapy. Archeolodzy, klimatolodzy, geolodzy, każdy dostrzegł w tym coś dla siebie. Jedni pamięć kulturową, inni wskaźnik klimatyczny. Trzeci bezpośredni dowód na przyspieszenie zmian klimatycznych. W tym samym czasie kamienie stały się memami w mediach społecznościowych. Ludzie publikowali zdjęcia z podpisami typu „Kamień wyszedł, czas pakować walizki”. Niektórzy tworzyli parodie, inni niepokojące kolaże, jeszcze inni po prostu publikowali zdjęcia bez komentarza. Ale główne pytanie pozostało w powietrzu. Jeśli kamienie znów nas ostrzegają, czy posłuchamy? Czy znowu zignorujemy? W końcu w ich powrocie jest coś niemal żywego. Nie pojawiają się z woli człowieka, niezgodnie z harmonogramem. Wyłaniają się z głębi, powoli, nieubłaganie, jak pamięć, jak wina, jak coś, o czym staraliśmy się zapomnieć, ale co powraca. Kiedy kamienie znów przemówiły, okazało się, że słuchamy ich źle. A może po prostu nie chcemy ich słuchać? Kiedy emocje opadają, do pracy zabierają się naukowcy. I pierwsze, co mówią, głodne kamienie to nie przepowiednia, a ostrzeżenie. Nie mistyczny artefakt, a historyczny znak. Chociaż jak przyznają, siła tych kamieni tkwi właśnie w ich granicznej pozycji, między racjonalnością a irracjonalnością. Klimatolodzy traktują głodowe kamienie jako swego rodzaju archiwum hydrologiczne. Każdy kamień jest świadkiem poziomu wody w danym roku, zarejestrowanego w miejscu, gdzie koryto rzeki odsłoniło się do krytycznego poziomu. Napisy te pozwalają nie tylko odtworzyć suszę, ale także powiązać je z konkretnymi anomaliami klimatycznymi. Na przykład na jednym z kamieni w Morawii, datowanym na rok 1767, napis odpowiada zapisom w księdze parafialnej, gdzie podano: „Nie było plonów, zniknęła woda, w wiosce panowały choroby”.
W ten sposób naukowcy potwierdzają, kamienie nie są folklorem, ale wiarygodnym źródłem historycznym. Geolodzy dodają, kamienie pojawiają się tylko przy bardzo niskim poziomie wody, poniżej średniego poziomu międzypływowego. Oznacza to, że jeśli widzisz taki kamień, nie jest to znak losu, ale obiektywny wskaźnik, zrobiło się zbyt sucho. A jeśli takie kamienie pojawiają się masowo i w różnych regionach jednocześnie, to już poważny sygnał o systemowej suszy. Historycy twierdzą, że w średniowieczu i nowożytności ludzie rejestrowali katastrofy jak tylko mogli. Gdzieś na piśmie, w kronikach klasztornych, gdzieś ustnie, w pieśniach i podaniach, a gdzieś dosłownie na kamieniu. Właśnie dlatego napisy na głodowych kamieniach są często lakoniczne. Nie mają one na celu opowiedzenia pięknej historii, ale pozostawienie śladu. Jednak nie wszystko jest tak jednoznaczne. Antropolodzy podkreślają, że pomimo swojej użytkowej funkcji, kamienie zyskały status symboliczny. Dla lokalnych mieszkańców stały się nie tylko przypomnieniem nieszczęść, ale także amuletami, znakami losu, przedmiotami strachu i szacunku. Istnieją zapisy o tym, jak w XIX wieku wiejscy księża odmawiali modlitwy przy takich kamieniach, aby woda powróciła. W niektórych miejscach dzieciom zabraniano bawić się w pobliżu kamieni, aby nie obudzić starej nieszczęścia. Zgadza się z tym również kulturoznawcy. Kamienie głodowe są jednocześnie pamięcią i rytuałem. Są obiektem przejściowym. Jak nazywają je nauki humanistyczne. Istnieją pomiędzy naturą a kulturą, pomiędzy rzeczywistością a strachem, pomiędzy nauką a mitem. I właśnie dlatego dziś budzą nie mniejszy strach niż dawniej. Jednak głównym powodem, dla którego naukowcy nie ignorują tych kamieni, jest ich dokładność. Rejestrują one konkretne wydarzenia. Nieurodzaj, epidemię, suszę. I robią to nie w laboratorium, ale w otwartej przestrzeni. Są otwartymi archiwami, dostępnymi dla wszystkich. Niektórzy współcześni badacze proponują oficjalną klasyfikację kamieni głodowych jako obiektów niematerialnego dziedzictwa kulturowego.
Aby nie zostały zniszczone, zapomniane, zdeptane przez sprzęt budowlany. Aby w końcu zostały usłyszane, naprawdę. Ponieważ w sporze między nauką a mistyką nie wygrywa logika, ani wiara. Wygrywa uwaga. Uwaga do historii, do sygnałów, do kamienia, który już raz ostrzegał i być może robi to ponownie. Leżą w ciszy, miesiącami, latami, czasami stuleciami, pod wodą, w mule, pomiędzy rybimi ościami i opadłymi gałęziami. I czekają. Głodne kamienie nie stukają w okna, nie brzmią jak syreny, po prostu istnieją. Ich misją jest zostać zauważonymi dopiero wtedy, gdy będzie już za późno. Z jednej strony to tylko kamień, niepozorny, szorstki, szary. Z drugiej niesie w sobie pamięć cierpień, o których historia wolała zapomnieć. Jest jak świadek, który nie może mówić, ale mimo to nadal stoi na miejscu zbrodni. Czeka, aż znów go usłyszą. Dlaczego te kamienie tak nas przerażają? Ponieważ nie znikają. Wszystko inne się zmienia. Miasta rosną, mosty się walią, ludzie umierają, a one pozostają te same, w tym samym miejscu, z tymi samymi słowami. Właśnie w tym tkwi ich siła. Zachowują niewygodną prawdę. O tym, że cywilizacja nie jest ubezpieczona, że głód nie zniknął na zawsze, że klimat nie jest stały, że wszystko może się powtórzyć. I oto znów są tutaj. Jeden po drugim. W całej Europie. Wyłaniają się z wody jak cienie przeszłości. Nie jako przypomnienie, jako wyrzut. Wiedzieliście? Zdają się mówić. Już tu byliśmy, a wy nas nie usłyszeliście. Czy człowiek może usłyszeć kamień? Raczej nie, ale człowiek może zapamiętać. A to już coś. Głodne kamienie to nie tylko obiekty geologiczne. To gest ludzki pozostawiony przyszłości. To ślad w świecie, w którym wszystko znika. To wiersz w kronice, który nie ma autora, ale ma sens. Każdy napis to głos. Nie słychać go. Jest wyryty.
W kamieniu, w brzeg, w nas. Kiedy patrzymy na takie kamienie, nie patrzymy w przeszłość, ale w odbicie samych siebie. Czy będziemy w stanie stać się tymi, którzy nie tylko zobaczyli, ale i zrozumieli? Naukowcy rejestrują, fotografują, systematyzują. Historycy opowiadają o kontekście. Dziennikarze piszą niepokojące artykuły, ale kamienie nie czekają na analizy. One po prostu czekają w milczeniu. Czasami wydaje się, że te kamienie żyją, że mają pamięć i wolę. Wolę przypomnienia. A kiedy znów opadnie woda i znów pojawią się litery, jeśli mnie widzisz, płacz. Być może nie będziemy już pytać, skąd to się wzięło? Kto to napisał? Być może zapytamy, co teraz będzie z nami? Głodne kamienie nie obiecują zbawienia. Nie są prorokami, są pamięcią. A pamięć jest jedyną rzeczą, która może zapobiec powtórzeniu się tragedii. O ile oczywiście jesteśmy jeszcze w stanie pamiętać.